Dzisiaj Piotr Koźmiński jest z nami. No cieszę się, że, że Piotruś, że mogłem Cię zaprosić, a przede wszystkim Piotruś, że, że, że nie odmawiasz, bo ja Cię wierzę, ja Cię cenię. Jesteś dla mnie tak cenny, że no cieszę się, że Cię zaprosiłem, naprawdę. A dzisiaj mamy, słuchajcie, kilka tematów, jest parę, parę, parę transferów się narobiło ostatnio, Majecki do Monako. Słuchajcie, powiem tak, nie wiem, czy Piotr się zgodzisz, ale mm, ja uważam, że zanim się w ogóle wyjedzie, zanim się w ogóle wyjedzie do Monako czy do, do Francji, no dobrze byłoby na, naprawdę, naprawdę, jak już ma się zarabiać takie pieniądze, zainwestować w naukę, żeby to nie tylko było tylko bonjour i oui, tak? Bo ja wiem, że, że znaczy wiem, no my wiemy, że tam też jest Glik, ale Glik nie będzie ci pomagał, bo to nie o to chodzi, żeby on ci pomagał, tak? To on ma też rodzinę, ma dzieci, on też ma czas dla siebie. Poza tym, słuchajcie, to nie może być tak, że na treningach Majecki będzie łapał piłkę, a e, tylko jedyny kontakt, co ma z trenerem, tylko przez piłkę, tak? No, musi też rozmawiać, tak? Są odprawy trenerskie, są odprawy przedmeczowe. No, musi chłopak być aktywny, także to jest... <laughs> Piotruś, dobrze, spokojnie, ja wiem, że ty znasz języki, ale mi chodzi teraz o Majeckiego, żeby Majecki też, też jakby inwestował w edukację. No i znaczy nie tylko Majecki, słuchajcie, no mówiłem do każdego, do każdego z, z nich, do każdego z piłkarzy. No uczcie się języku, panowie, no to przecież nie, rób, nie, rób, nie róbmy jaj. Ehm, jesteście wizytówką naszą za granicą i tyle, tak? No Zbigniew Boniek pięknie mówi po włosku, pięknie mówi, pięknie. W zasadzie z Zosią Loren bez problemu rozmawiają sobie. No i to nie, nie tylko z Lorenową. E, także to jest, to już mówię, ten poziom takiej płynności, no ale mówię, to już jest obywatelstwo włoskie, to już nie ma co porównywać. Majecki dopiero wchodzi na tę drogę. Także jeżeli brać wzorce od, od najlepszych, od najlepszych, tak. I to właśnie tutaj nasi, nasi sportowi ambasadorzy stanowią taki, no, taki wzorzec i to z tego można być dumni. E, także słuchajcie, no a co jeśli chodzi o, o niezgody, tak? No ja wam powiem tak, no niezgoda, no co, no wyjeżdża też, e, ja uważam, że to są takie pieniądze tu i teraz. Tu i teraz i to jest dla Legii bardzo dużo pieniędzy. Natomiast czy to będzie ten transfer, no nie wiadomo, tak? No to, to już Amerykanie muszą zadecydować, tam jakaś sytuacja jest nieprzyjemna, to nie będziemy w to wnikać, słuchajcie. Natomiast słuchajcie, temat jest jeszcze z, z zawodnikiem Lecha, to Portugalczykiem, no João Amaral. On do Portugalii wraca. No, on niby w Polsce, on jest Portugalczyk, no takie zamieszane, do Paços de Ferreira. Nie wiem, Piotruś, czy to dobrze wymówiłem. Paços de Ferreira, pa, pa, pas, Paços de Ferreira, no taki mądry jesteś, no. Bo akurat znasz, no, no ja akurat z tym mam problem, tak. No a tak jak jesteś taki mądry, to powiedz mi, jak się powie, mówi Ronaldo. A właśnie, że nie, Ronaldo. A Figo? No, no nie, no Figu się mówi, tak jak Figu z makiem, no przecież to, to jest takie proste. No a Concentrao, jak się mówi? No, no, no nie mówi się Concentrao, tylko Quintrao. No przecież to Ronaldo o tym mówił sto tysięcy razy. No słuchajcie, to, to są takie podstawy, no to jeżeli my chcemy stanowić jakieś wzorce, gdzie młodzież ma nas naśladować, no to słuchajcie, no to, to ten, także Piotruś, no, no ja rozumiem, tak, ale to wiesz, no to, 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 to nie takie proste, no każdy z nas popełnia błędy i dobrze, jakbyśmy się uczyli wzajemnie. Także tutaj akurat yy, mówię, no tutaj, tutaj w ten sposób się wymawia, to są nazwy, nazwiska portugalskie, także, także fajnie, fajnie, że wszyscy na tym też korzystamy, ucząc się od najlepszych. No. To chcesz coś dopowiedzieć, tak? Dobrze, dobrze, mów, mów, jasne. Mhm. Tak, nie no. Tak, i to co powiedział teraz, to co teraz w, tej, w tym momencie co Piotrek powiedział, to jest e, absolutnie, to jest absolutnie absolu, absolutyzm, to jest absolutnie, absolutnie prawda futbolu Koźmińskiego, to co on teraz powiedział. Tak, ja, tak, możesz ten drugi wątek też rozszerzyć, bo to tutaj mówię, dzisiaj tutaj słuchamy bardzo ważnych rzeczy. Nie, Piotruś, przepraszam, muszę ci przerwać, ale już widzę cię, gościu, cały czas cię obserwuję, od kilku minut. Bardzo ładnie źle się zachowujesz. Nie, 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 no, no będziesz potem, będziesz unicestwiony, będziesz unicestwiony, nie będziesz, yy, i to od razu yy, zgłaszam to do moich moderatorów. Od razu. Halo, moderatornia. Co wy tam macie teraz? Proszę? A, śniadanie jecie. Proszę odłożyć te wszystkie bułki teraz. Bułki, kanapki, nie wiem co tam macie, słodkie bułki. Proszę się zająć teraz tym gościem, który tutaj e, nie, nie, strasznie brzydko mówi. Ja go obserwuję cały czas, tak niby z Piotrkiem, ale cały czas go mam na muszce. No jak który? No ten wygłupia się, przeklina cały czas. No, no nie można tak. No ja się denerwuję, Piotr się denerwuje, Piotrowi się to udziela. No tak, ale to słuchajcie, to, to, to tak nie, nie, to tak nie może być. Nie, nie. No, jeszcze jedna szansa. Nie ma jednych szans. Nie ma innych szans, bo was zwolnię. Wszystkich was tam pozwalniam zaraz. Ja będziecie mi tutaj mówić o jakichś szansach. Nie ma szans, rozumiecie? Tak jak z karnym. Masz jedną szansę. Strzelasz, nie strzelasz.
Nie dyskutujemy. Piotr, przepraszam cię, <laughs> bo nie, bo zdenerwowałem się. Nie dyskutujemy. Tak, unicestwić mi go. Tak, żeby go nie było już. To jest prawda futbolu i tutaj nie ma na to miejsca. Kończę, nie mam czasu. No. Piotruś, posłuchaj. Yy, nie, nie będziemy się baranami przejmować, naprawdę. To, to jest szczyt już. Yy, Podolski. Podolski, no widzisz, że był w Japonii, do, do Turcji i przeszedł do kraju, do klubu, nawet nazwy nie potrafię wymienić. No i to słuchajcie, to, to, to nie jest, to nie jest tak, słuchajcie, yy, słuchajcie, yy, te, zasada jest jedna. Przechodzimy do klubu, a raz, że lepszego, ale no takiego, którego nazwę wy, wymieniamy lekko. Tak? Juventus, Barcelona, Munich. To są nazwy klubu, które mówią same za siebie o swojej jakości. Łatwość wymowy. Słuchajcie. A Podolski przechodzi do tureckiego klubu. Eee, słuchajcie, no nawet nie wiem, jak to się wymawia. No nie będę teraz... No, no nie wiem, jak to się wymawia. Naprawdę. <laughs> Nie, nie, nie wiem. No może ktoś, jakiś specjalista to tureckiego znajdzie. Jakiś sułtan, nie wiem, może jakiś szach, może jakiś wezyr. Nie wiem, naprawdę nie wiem. I mi wypowie, no bo ja nawet nie, no słuchajcie, no to zamiast przyjść do Górnika Zabrze, którego wymowa jest bardzo prosta, no to on gdzieś lata po jakiejś Turcji, no nie, no słuchajcie. Sobiech, a co sobie, co, co? No, no, no mam tu zapisane nazwę, no ale co, no nawet nie, nie umiem wymówić, Karagümrük, no nawet boję się powtarzać, bo jeszcze ktoś mnie wyłapie, no, no a, a tak naprawdę szczerze mu życzymy, że tak jak mówi Piotruś, że <laughs> żeby spadli, żeby spadli, bo wtedy wróci. Nie no, bez sensu. Aha, słuchajcie, na koniec derby. E, powiem tak, Piotruś, ja wiem, że ty jesteś kontuzjowany, ale mam dla ciebie dobrą wiadomość, bo jak ty nie zagrasz, to zagra Marek Koźmiński. To samo nazwisko, a słuchajcie, jakość jest jednak inna. A w naszych szeregach również będzie Hajto, będzie również, ma być Lubański. Także sami najlepsi. Naszą drużynę będzie trenował Gmoch. Gmoch. Nie wiem jeszcze, kiedy będzie mecz, ale już wiem, już wiem i to teraz pomysł mi przyszedł. Dosłownie teraz pomysł mi przyszedł, żeby oddzielić fanów od niefanów, czyli od ludzi, którzy przeszkadzają cały czas, cały czas docinają właśnie. Tak, tak, gościu, ja się widzę. No, cały czas jest, no, no. No. Mam jeszcze dwa razy powtarzać o tym? No cały czas piszę tutaj mi, przeszkadza na koniec. A nie macie czasu teraz. Yy, dobrze. Jesteście zwolnieni wszyscy. Cała trójka. Mhm. Yy, jeszcze nie wiem, czy ten będę, yy, będę bilety wprowadzał na mecz derbowy. Tak. sto złotych na siedzące, sto pięćdziesiąt na stojące i dwieście pięćdziesiąt chyba na V I P-owskie. Będzie trochę jedzenia, ale nie, bo to chodzi, to ja wiem, może trochę droga, ale to chodzi, żeby ten, żeby zawyżyć trochę ceny, bo żeby oddzielić fanów prawdy futbolu od niefanów. No i koniec, z tym akcentem kończę, ale dzisiaj jestem naprawdę zdenerwowany. Ja naprawdę zdenerwowany, to przeżywam wszystko. To, yy, Piotruś, nie śmiej, nie, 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 nie śmiej się, nie śmiej się, naprawdę. Yy, ja wiem, ja wiem, ale yy, nie, nie.